Na zaledwie 2 dni przed zakończeniem sezonu regularnego zapraszamy Was na kolejne wydanie naszego podcastu Kwarta Z. Dzisiaj zajmiemy się przede wszystkim nagrodami za sezon zasadniczy, z tego względu, że pod względem indywidualnym żadnych większych zmian już nie przewidujemy. Dzisiaj mamy bardzo silny skład. Naszymi ekspertami są Paweł Piórkowski,
Cześć.
Karol Milcarz, Krzysiek Uzdowski
Cześć.
Cześć, cześć.
i Michał Kajzerek.
Cześć, witam.
Magazyn poprowadzę ja, czyli Piotrek Zarychta, i już na początek wrzucę Was wszystkich panowie na niewdzięczny grunt, mianowicie na to, co uskarżał się dzisiaj Krzysiek na Twitterze, czyli wybór najlepszego trenera w NBA. Kandydatów jest wielu, może zaczniemy od Pawła. Paweł, jaka jest twoja czołowa trójka szkoleniowców tego sezonu?
Ja się troszeczkę dziwię, że są problemy, bo wydaje mi się, że trójka szkoleniowców, myślę, że powinniśmy wszyscy mieć podobną albo prawie taką samą. U mnie w trójce jest Jeff Hornacek, jest Gregg Popovich, jest Tom Thibodeau. Z tym, że Tom Thibodeau jest na miejscu pierwszym, dlatego że z drużyny, która miała tankować, która straciła swojego najlepszego zawodnika już na początku rozgrywek, która straciła jednego ze swoich liderów po tym, jak został wymieniony do Cleveland Cavaliers, mam na myśli Luola Denga. Ta drużyna dalej liczy się w walce o trzecie miejsce w swojej, co prawda słabej konferencji, ale prezentuje solidną koszykówkę, jest właściwie nawet ciut lepszym zespołem niż w zeszłym sezonie, kiedy to weszli do drugiej rundy playoffów i nawet udało mi się troszeczkę powalczyć z Miami na początku. Dlatego wybieram Toma Thibodeau. Gregg Popovich być może według was będzie bardziej zasługiwał na tę nagrodę, ale to jest coś, do czego już jesteśmy przekonani. Moim zdaniem ciężko, ciężko oceniać trenera po tym, jeżeli ma dobry sezon ze zdrowymi zawodnikami, jeżeli ma sezon taki, gdzie rzeczywiście nie musi tutaj dużo kombinować, bo pamiętajmy, że Spurs grali najlepszą koszykówkę wtedy, kiedy byli zdrowi, a skład jednak mają bardzo mocny. No i Jeff Hornacek głównie dlatego, że pod jego wodzą nie tylko drużyna zrobiła duży postęp, ale także wielu zawodników. No i ten jego super pomysł, o którym chyba Michał Kajzerek pisał pewnego dnia o tym, żeby zawodnicy rozpracowywali swoich przeciwników i myślę, że to też jest warte dostrzeżenia, dlatego na pierwszym miejscu mam Toma Thibodeau, na drugim Popovicha, na trzecim Hornacka.
Karol, to może teraz ty w takim razie. Ja pamiętam, że ty wielokrotnie wychwalałeś właśnie Jeffa Hornacka.
No tak.
Ty bardzo, zresztą w nagrodach, które tutaj później będą się pojawiać, często wymieniasz graczy Phoenix.
Tak.
Czy on u ciebie też jest w pierwszej trójce?
Jest w pierwszej trójce, jest na pierwszym miejscu i ja podszedłem do tego trochę inaczej i zwróciłem jednak na to uwagę, w jakiej konferencji gra jaka ekipa i dlatego ma tą przewagę nad Tomem Thibodeau, że Chicago mimo wszystko Mimo wszystko grało w konferencji wschodniej i ma doświadczenie, jeżeli chodzi o granie bez swojego kluczowego zawodnika. Dlatego wybrałem Jeffa Hornacka, który też przecież no, stracił Erika Bledsoe na kilkanaście ładnych meczów. I z Erikiem Bledsoe ta drużyna grała jeszcze lepiej i ma jeszcze lepszy bilans. Dlatego on będzie u mnie na pierwszym miejscu, na drugim będzie Thibodeau, na trzecim będzie Gregg Popovich, bo po prostu go to nie obchodzi, więc myślę, że nie będzie bardzo urażony. No więc ja tak do tego podchodzę i myślę, że no większą wagę po prostu przykuwam do tego, że Zachód jednak jest mocniejszy niż Wschód, dlatego coach Thibodeau miał teoretycznie łatwiejszą pracę, trochę lepszych zawodników, przynajmniej w teorii, już taką filozofię wpojoną i dlatego właśnie Jeff jest u mnie na pierwszym miejscu.
No w takim razie od razu przeniesiemy się do bastionu Chicago Bulls, do Michała. Michał, czy u Ciebie Tom Thibodeau jest na pierwszym miejscu i z jak dużą przewagą zapewne przed innymi?
No to się zdziwicie, bo u mnie sprawa trenerów w tym sezonie podszedłem do tego zupełnie inaczej i sukcesy Bulls przede wszystkim zapisuję na konto zawodników, a nie trenera, bo system, który Tom wypracował, on już funkcjonuje od kilku lat i jasne, można go wymieniać wśród najlepszej trójki, ale w tym roku inaczej podszedłem do sprawy i u mnie jest Gregg Popovich na pierwszym miejscu, bo po prostu to, co <laughs> robi w trakcie sezonu regularnego zespołem, to jak postępuje ze swoimi zawodnikami, ta jego bezkompromisowość po prostu w zarządzaniu ich czasem gry jest czymś naprawdę niepowtarzalnym. A na kolejnych miejscach debiutanci, tegoroczni debiutanci, bo jestem pod wrażeniem tego, co robi zarówno Jeff w Phoenix, jak i Stevie Clifford w Charlotte i to może być zaskoczenie, ale także Jason Kidd, co robi w drugiej połowie sezonu z Brooklyn Nets, bo po tym, jak Lawrence Frank został odsunięty od zespołu, Jason zyskał dużo swobody w tym, jak ustalał zarówno system ofensywny i defensywny i to chyba wyszło mu na dobre. Zawodnicy poczuli się swobodniej, nie było tego napięcia, które cały czas emanowało od trenerów. Dlatego Jeff Hornacek na drugim miejscu za to, co zrobił z Phoenix Suns i z taką młodą drużyną, która miała przecież tankować, gra nadal fantastyczną koszykówkę, bardzo taką college'ową wręcz, taką szybką, z wieloma ilościami podań, z szybkimi akcjami, jest naprawdę świetnie się ogląda. A na trzecim miejscu Stevie Clifford za to, jak szybko udało mu się ustalić defensywę Charlotte Bobcats, którzy mają w zasadzie na początku sezonu mieli jednego znakomitego defensora w postaci Michaela Kidda Gilchrista, a nagle okazało się, że równie dobrzy są Kemba Walker i I pozostali zawodnicy, z których wycisnął w zasadzie maksimum Clifford. Clifford jest tutaj na trzecim miejscu razem z Jasonem Kiddem za to, że Jasonowi udało się obrócić tę organizację w zasadzie o 180 stopni.
Okej, to na koniec jeszcze damy głos Krzyśkowi. Krzysiu, czy w twoim top 3 będzie Dave Joerger, nowy szkoleniowiec Memphis Grizzlies?
Nie, no niestety Dave'a Joergera nie będzie w moim top 3. Ja muszę powiedzieć, że trochę zdziwiły mnie słowa Pawła, który powiedział, że przy wyborze trenerów nie miał żadnych kłopotów. Ja przyznam, że siedziałem nad tymi szkoleniowcami dobre 15 albo 20 minut, bo zmieniałem tą listę, to swoje top 3 9, może nawet 10 razy. Za każdym razem na to trzecie miejsce wchodził ktoś inny. Tą dwójkę mam mniej więcej taką jak większość z nas, czyli Gregg Popovich i Tom Thibodeau. Jednak na trzecim miejscu postanowiłem uhonorować trenera, o którym wydaje mi się, że nieco trochę zapomnieliśmy w drugiej części sezonu. Pamiętajmy, że Terry Stotts wprowadził Portland Trail Blazers do playoffów. Być może ma szansę jeszcze nawet na przewagę własnego parkietu w pierwszej rundzie. To już w ogóle przemawiałoby według mnie na jego korzyść.
No on walczy o kontrakt dalej. On jeszcze nie ma podpisanego
No
No właśnie, to też.
kontraktu.
to też, ale no, trzeba przyznać, że on zrobił bardzo, bardzo fajną robotę w Portland. Jeśli w innych drużynach często po prostu zaczęli funkcjonować zawodnicy, to w Blazers Terry Stotts wreszcie pozwolił tym zawodnikom na to, czego oni potrzebują, czyli granie świetnej ofensywy, podawanie piłki do LaMarcusa Aldridge'a i wykorzystywanie jego umiejętności w 100%. I wydaje mi się, że troszeczkę o tym Terrym Stottsie zapomnieliśmy. Taka mała jeszcze dygresja. Jeśli Jeff Hornacek awansowałby z Suns do playoffów, to prawdopodobnie z kolei miałbym go na pierwszym miejscu. Jednak jako, że tego awansu prawdopodobnie nie będzie, bo daje jednak Grizzlies 80% szans na awans, tak mi się wydaje, że jednak mają wiele większe szanse niż Suns, no to Hornacek wypada z mojego top 3, no i dlatego znajduje się w nim Terry Stotts. Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, czy nie.
Ja bym powiedział o jednej takiej rzeczy, że nie wiem, czy wejście do playoffów akurat powinno być takim, często jest takim kluczowym wyznacznikiem. Kiedyś, nie wiem, jak Toronto miało dobry sezon z samym Mitchellem, to on dostał na przykład trenera roku. To był po prostu dobry sezon Suns w ciężkiej konferencji. Czy oni awansują do tych playoffów, czy nie? Prawdopodobnie nie, by musieli wygrać dwa mecze i liczyć, że Dallas, grając mecz o nic, wygra z Memphis. Wydaje mi się, że w tej trójce, jeszcze w tych oficjalnych wynikach nie zdziwię się, jak pojawi się właśnie Jason Kidd, który odkąd zgubił krawat, zaczyna dobrze, dobrze trenować tą drużynę i ta drużyna zaczyna dobrze grać. Więc jeżeli chodzi o ocenianie Hornacka przez pryzmat tylko playoffów, myślę, że mam taką nadzieję, że będzie oceniany inaczej, aczkolwiek no, spodziewam się, że jednak wyleci z pierwszego miejsca.
Jeżeli Sunsi do playoffów nie wejdą. Chociaż mi się wydaje, że to jest niesłuszne.
No właśnie, tylko że Terry Stotts też gra w konferencji zachodniej.
I właśnie to jest dobrze, że to podkreśliłeś, bo oni rzeczywiście przecież super zaczęli. Tam tylko Charles Barkley tam płakał, że jump shooting team nigdy, nigdy nic wielkiego nie osiągnie, no ale oni dalej są i dalej mogą wyprzedzić nielubianych przeze mnie Houston Rockets, to będzie dla mnie świetnym wydarzeniem. Więc naprawdę mocno im kibicuję. Terry Stotts trochę stracił na tym, że oni dobrze zaczęli i nieźle kończą, a ten środek, który się ciągnął bardzo długo, grali tak naprawdę poniżej 50%, na 50% przegrywali mecze, trafili Aldridge'a i tak naprawdę się o nich nie mówiło. A szkoda, bo gdyby bardziej utrzymali taki konsystent, taki sposób wygrywania, to Stotts by się tam znalazł, a to jest, myślę, że krzywdzące, że on nawet nie jest tak, jak się mówi, in the conversation, tak? Bo rzeczywiście osiągnął duży sukces w tym sezonie.
Ja tu się zgodzę właśnie z Karolem z tego względu, że pamiętajcie, jak wszyscy typowaliśmy przed sezonem, robiliśmy takie przedsezonowe rankingi, to Phoenix Suns znajdowali się w tej końcowej trójce jako jeden z faworytów do tankowania po pierwszy numer draftu.
Myślę też, że
I dlatego tego Hornacka tak teraz wszyscy wynoszą na podniebiosa. To jest moim zdaniem rzeczywiście gdzieś tam szkodliwe dla Terry'ego Stottsa, ale u niego jest wciąż ten sam problem, który ja mu zarzucałem od początku rozgrywek, czyli zbyt krótka ławka, zbyt mała rotacja.
No ale miałeś Terry'ego Stottsa i Blazers w ósemce na zachodzie?
No i...
Blazers też mieliśmy raczej na 10., 12. miejscu, no, a mogą zająć jeszcze czwarte miejsce.
No okej, ale nie mieliśmy ich tak jak Suns na ostatnim.
Okej, ale to jest też upgrade.
To tak, ale to jest też upgrade, tak, i naprawdę trzeba to docenić, bo rzeczywiście Blazers, jak się oceniało, to nie wiem, ja nie widziałem, żeby ktokolwiek ich typował w playoffach, a zaczęli bardzo dobrze, no i w miarę jednak grają, no pomimo, że procenty Lillardowi i reszcie pospadały.
Nie,
Aldridge też musiał trochę zwolnić, ale myślę, że trenera roku nie wygra, bo przeważnie wygrywa ten, o którym się najgłośniej mówi, tak? Trochę lobbuje w mediach, a za Stottsem, nie wiem, może tylko w okolicach Moda Center lobbują, tak? I nigdzie indziej. A to jest na pewno niesprawiedliwe. Ale cóż, no na pewno raczej wybór jakikolwiek wypadnie będzie zły, bo czy wygra Thibodeau, czy Popovich, czy Hornacek, to jakiegoś wielkiego zaskoczenia nie będzie. Jeżeli by wygrał ktoś inny, no to już możemy się zastanowić.
Tak moim zdaniem jeszcze dodam, że jeżeli klątwa trenera roku dalej działa, to myślę, że Terry Stotts ma duże szanse.
to ja... No tutaj się zgodzę z Pawłem. Tak trochę podsumowując, panowie, ja swoje głosy też tam gdzieś tam oddawałem. U mnie na pierwszym miejscu Gregg Popovich, na drugim Steve Clifford, na trzecim Jason Kidd. Ja sobie przyjąłem takie kryterium, jak dany trener pozwala się rozwinąć swoim zawodnikom, ile z nich potrafi wycisnąć. No i tutaj dla mnie Gregg Popovich zdecydowanie na pierwszym miejscu z tym, co zrobił z Patrickiem Millsem, z tym, co wyciąga, nie wiem, z Jeffa Ersa, nawet w ostatnich tygodniach powoli z tego wysokiego, rzucającego obrońcy Austina Daya.
Także dla mnie Popovich jest tutaj zdecydowanie numerem 1. Na drugim miejscu Steve Clifford za to, jak fajnie, już wcześniej mówiliście, poukładał obronę Charlotte Bobcats. I jak super moim zdaniem wykorzystuje Bismacka Biyombo, bo to jest świetne chowanie go w ofensywie, a w obronie chłopak jest jednym z najlepszych w tym wskaźniku obrona rzutów przy samej obręczy. Na trzecie miejsce Jason Kidd trochę na zachętę, ja jestem jego wielkim fanem, jak on jeszcze grał i fajnie tą drużynę prowadzi i on też pokazał paru zawodników, no chociażby dla mnie mistrzostwem jest to, jak on wkomponował w zespół Masona Plumlee i jak on świetnie gdzieś tam łata tą dziurę po Brooku Lopezie. Zsumowaliśmy wszystkie punkty. Miejsce numer 3 w naszych nagrodach z krainy NBA dostaje Jeff Hornacek, na drugim miejscu Tom Thibodeau, a trenerem roku według nas powinien być Gregg Popovich.
To by było śmiesznie, jakby Spurs zwolnili za rok Grega Popovicha, co? Jakby klątwa zadziałała.
<laughs> No to raczej Pop zrezygnuje, nie? On chyba, nie wiem, czy kiedy ostatni raz Spursi podjęli jakąś złą decyzję, nie wiem, czy sobie przypominacie, tak? Nie wiem.
No dlatego tutaj trzeba wyróżnić postać R.C. Bufforda, bo jest jednym z najbardziej ogarniętych gości pracujących w NBA.
Tak, tutaj, jeżeli... Chociaż nie wiem, my nie wybieramy Executive of the Year, ale no na pewno też właściwie co roku ktoś z San Antonio mógłby to dostawać.
A ja właśnie jeszcze dzisiaj zobaczyłem taką ciekawą statystykę, że Spurs chyba przez całą swoją historię w NBA to 4 czy 5 razy tylko nie weszli do playoffs przez blisko 40 sezonów. To jest dopiero wyczyn.
To jest consistency, no. Zresztą niektóre drużyny tak mają. Utah chyba ma bardzo wysoki też procent taki weź, więc chociaż teraz mogą mieć taką czarną dziurę trochę.
No tak, tak. A co do tego pytania, kiedy ostatni raz Spurs podjęli złą decyzję, to mi się wydaje, że to był rok 95 i odejście Dennisa Rodmana do Chicago za Willa Perdue.
No chyba rzeczywiście tak. No i
Się daleko cofnę.
ostatnie finały i zdjęcie Duncana, tak? <laughs> W szóstym meczu na dwie ostatnie akcje, ale to tylko...